Hej, witam na moim kanale. Jeśli jesteś właścicielem samochodu elektrycznego, to zapewne masz ten sam problem, który ja mam. I szczerze mówiąc bardzo często. Chodź, coś Ci pokażę. A mój problem znajduje się w bagażniku. Zobaczcie. A problemem tym jest właśnie kabel. Dlaczego kabel? Ok, jest to standardowy kabel, który otrzymujecie wraz z samochodem elektrycznym, ale ten kabel ma tylko i wyłącznie pięć metrów długości. Ktoś powie, że to wystarczy, ale zobaczcie na coś. Podłączając ten kabel do ładowarki, bez problemu tutaj sięgnę do gniazda, dlatego że gniazdo w moim samochodzie znajduje się tutaj, z boku. Nie z przodu, jak w większości samochodów. Jakby się znajdowało z przodu, to już byłby problem. Ktoś powie, ok, parkuj przodem, no ale nie lubię. Tak więc, no właśnie, i co zrobić w takiej sytuacji? Otóż znalazłem na to złoty środek, a tym środkiem jest nic innego jak dziesięciometrowy kabel do ładowania samochodów. Ktoś powie, no to jest głupota, ale to nie jest głupota, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o wasze miejsce pod domem. Tu chodzi też o publiczne ładowarki, czy też o każdą inną sytuację, w której możecie się znaleźć, w której ładowarka będzie zablokowana, bądź też dostęp do ładowarki będzie utrudniony. Kabel, który otrzymałem, otrzymałem z firmy evdance. Jest to kabel typowy do ładowania samochodów elektrycznych, szesnastoamperowy, jedenaście przecinek zero cztery kilowata, dziesięć metrów. Tutaj wszystkie dodatkowe informacje z boku, model, voltage, i t d, i t p, wszystko to, czego potrzebujecie. Kabel przychodzi na, do nas w takim właśnie kartonie. Karton całkiem dobrze wyglądający i tak naprawdę ten karton jest całkiem solidnie zrobiony. Ja już ten karton otwierałem kilkanaście razy i wierzcie mi, że z nim się nic nie dzieje, tak więc to jest ok. Otworzę ten karton i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Po wyjęciu z kartona widzimy ładną walizkę, czy też torbę, w której znajduje się dziesięć metrów zwiniętego kabla. I powiem Wam, że naprawdę robi to robotę, bo kabel, który ja mam pięciometrowy, byłoby ciężko upchnąć do tej walizki, a ten się jakimś cudem zmieścił. Ok, już jest troszeczkę brudny, no ale ja go używałem. Dostajecie zwinięty i zabezpieczony takimi ściągaczami. Kabel jak kabel, ale zobaczcie, co najważniejsze, w tym kablu te gumowe zaślepki są naprawdę bardzo duże. W tym moim zwykłym, standardowym one są o połowę mniejsze. Te są naprawdę tutaj bardzo duże i to mi się super podoba. A wtyczka jak wtyczka, tutaj nic specjalnego w tym nie ma. E, ogólnie ta wtyczka jest węższa, cięższa jest od tej, którą ja mam. Tutaj jak widzicie evdance, kabel z oznaczeniem i taki kabel tak naprawdę daje Wam sporo większe możliwości. Podam Wam kilka powodów, dla których dziesięciometrowy kabel jest taki ważny. Załóżmy, że chcesz skorzystać z ładowarki znajomego, ale jego podjazd blokuje inny samochód. Nie musisz go przestawiać, ponieważ ten kabel pozwoli Ci ładować Twój samochód z dużej odległości.
Podobnie przy ładowarkach publicznych. Ok, tutaj było mnóstwo miejsca, ale często te miejsca są zajęte przez inne samochody, które nie są ładowane. Bez problemu możesz zaparkować dziesięć metrów dalej i skorzystać z ładowarki. Takich sytuacji mógłbym podawać bez końca, ale po co, skoro dziesięciometrowy kabel jest tym, czego naprawdę potrzebujesz.
I zobaczcie raz jeszcze, ile miejsca zajmuje w bagażniku kabel bez torby. Ja niestety nie otrzymałem torby do kabla. A tutaj kabel w torbie, jeszcze w kartonie, który można sobie postawić z boku i zajmuje naprawdę niewiele miejsca. Dobra i słuchajcie, to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzu, jaką wy macie długość kabla do ładowania waszego samochodu, czy też macie standardowe pięć metrów, bo też gdzieś widziałem, że są nawet trzymetrowe. No to już jest totalna bzdura dla mnie, taki trzymetrowy kabel. Nie wiem, do czego to w ogóle ma służyć, chyba żebym wjeżdżał przodem, miałbym z przodu gniazdo, to w tym momencie te, te, te trzy metry wystarczą. No ale ja lubię mieć jakby dłuższy kabel, lubię mieć więcej możliwości i czuć większą swobodę pod ładowarką i też podczas ładowania. No i tak już na koniec standardowo, jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.